Witam wszystkich moich widzów, jest Was prawie 600, bo aż 598. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim widzom za subskrybowanie i oglądanie mojego kanału. A jeśli nie należysz do grona tych wspaniałych ludzi, to po prostu zasubskrybuj mój kanał. Dziś przychodzę do Was z recenzją yerba mate. Tym razem jakaś nowość na moim kanale, ze względu, że mamy markę urugwajską. A dokładniej jest to Yerba Mate Canarias. Nie jest to do końca taka marka urugwajska, gdyż jedynie siedziba firmy znajduje się w Urugwaju, a sama yerba Canarias uprawiana jest w Brazylii, więc można powiedzieć, że jest taka urugwajsko-brazylijska marka. No i standardowo zaczniemy recenzję od recenzji opakowania. Mamy tutaj żółte opakowanie, prosty design graficzny, ale według mnie on jest na swój sposób piękny w swej prostocie. Niestety na informacji żywieniowej, a dokładniej w tabelce z informacją żywieniową, nie znajdziemy zawartości kofeiny w yerba mate Canarias, no ale tutaj w dalszej części recenzji się dowiecie, jak ja oceniam pobudzenie. Jeszcze co do samego opakowania, to jest ono dosyć funkcjonalne. Papier tu jest wysokiej jakości. Myślę, że taki papier powoduje, że ta yerba długo utrzymuje swoją świeżość, gdyż jak się otworzy to opakowanie, no to aromat takiej świeżej yerby bardzo nas uderza. A co do funkcjonalności, no to można otworzyć w taki sposób, coś a la karton mleka. No i bardzo łatwo nasypuje się taką yerbę do materka, nawet do takiego małego materka, znaczy nawet do takiego materka z małym otworem, jak ja posiadam. No i przechodzimy standardowo już do recenzji samego suszu. Mam nadzieję, że tu widać, bo mam trochę inny kadr niż zawsze. Jak widać, jest to yerba bardzo drobno zmielona, która zawiera dużo pyłu, więc jakbyście chcieli spróbować yerba mate Canarias, to tutaj polecam Wam bombiję, która przyda się do Chimarrao, lub po prostu bombiję, która nie ma problemu z filtracją tak drobno zmielonego suszu. Z informacji, jakie udało mi się znaleźć, to takie cięcie, zmielenie yerby, no to jest typowo urugwajskie cięcie, czyli bardzo drobne. No i przechodzimy do ulubionego elementu recenzji każdej yerba mate, przynajmniej mojego ulubionego elementu, czyli ocena yerby w smaku. Oho, ho, ho. Zdecydowanie tutaj dominuje gorycz. Intensywna, mocna gorycz.
Jest tutaj też zdecydowanie wyczuwalna kwaskowatość i tutaj ten akcent kwaskowatości jest również mocny, jak gorycz. Smakuje ta yerba jak taki mocny Paragwaj, ale pozbawiony dymnych akcentów. Ten smak yerba mate Canarias mogę ocenić jako mocny i intensywny, naturalny smak yerby. No po prostu czysta yerbowość, czysty smak yerby, który jest bardzo mocny i bardzo dobry, pozbawiony dymnych akcentów. Yerba mate Canarias po prostu jest idealna w smaku, jeśli ktoś lubi mocne yerby, ale nie lubi dymnych akcentów. Yerba mate Canarias mogę polecić doświadczonym siorbaczom, fanom gorzkiego smaku, doświadczonym mateistom, bo raczej początkujący mogą się tutaj zniechęcić i raczej nie mają czego szukać, gdyż jak wiadomo początkujący siorbacz nie będzie przyzwyczajony do tej goryczy, ale jak już pijesz jakiś czas yerbę, polubowałeś się w jej smaku, no to koniecznie musisz spróbować yerba mate Canarias, bo jest to bardzo dobra yerba mate urugwajska. W ostatnim czasie jest to jedna z moich ulubionych yerb. Piłem ją około 3 lata temu i też bardzo mi przypadła do gustu i nadal w moim guście po latach ta yerba pozostaje. Pobudzenie jest zbliżone do Colona, nie jest mocniejsze od Colona, ale jednak yerba mate Canarias pobudza przynajmniej mnie dużo mocniej niż takie standardowe yerby, więc jak szukacie yerba mate, która pobudza, no to Canarias będzie dla Was dobrym wyborem. Według mnie ten smak by mógł utrzymywać się trochę dłużej, gdyż mi zanika ten smak zawsze gdzieś w okolicach litra wody. No to jest jedno, dwa zalania mniej niż yerby, które zazwyczaj piję, więc wypłukiwanie się jest tutaj zbyt szybkie. Co jest dla mnie zaskoczeniem, gdyż ten smak jest bardzo intensywny i spodziewałem się tego, że nie będzie się wypłukiwał tak szybko, jeśli jest aż tak mocny. Jeśli chciałbyś spróbować yerba mate Canarias, no to link do zakupu znajduje się w opisie filmu. Na pewno tą yerbę mogę polecić. Jest to yerba warta spróbowania, szczególnie dla doświadczonych mateistów. Bardzo fajny Urugwaj, bardzo fajny smak, bardzo fajne pobudzenie. No, dobra yerba po prostu. Tyle mogę o niej powiedzieć. To by było na tyle. Jeśli ten film Ci się podobał, no to zostaw łapkę w górę. Możesz mi napisać w komentarzu swoją opinię o yerba mate Canarias. A aby być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał i dołącz do grona wspaniałych widzów. Miłego dnia, ja idę pić dalej yerbę oraz montować ten film. Pa, pa!